Mamy 15 sekund do startu. Tablica w górze. Zawodnicy są już skupieni, patrzą, czekają na piątkę. Mamy piątkę, wszyscy oczy wędrują w dół na maszynę startową. 5 sekund i uwaga, kto najszybciej puści sprzęgło, kto pierwszy wyjdzie i poszli. Proszę Państwa, wspaniałe wyjście z bramki Oliwiera Cegiełko ponownie i Hubert Doliński z Olsztyna tutaj na drugiej pozycji, ale trochę przymknął gaz, dzięki czemu to chyba Tymek Andrzejewski wchodzi jako pierwszy w zakręt.
Zobaczmy, nie, to jest chyba 258 Gabriel Gusiecki.
Także wspaniały start zawodnika z Białegostoku obejmuje prowadzenie na drugim miejscu. Mamy Tymoteusza Dąbrowskiego, o którym wspominaliśmy. Także piękna jazda tutaj zawodników, którzy pokazali charakter w pierwszym wyścigu. No i szukamy naszych zwycięzców z pierwszego wyścigu. Gdzie jest Tymon Tomtała? Gdzie jest Maksymilian Komosa?
To też jestem bardzo ciekawy, jak to się ułoży zaraz po starcie. Za moment powinniśmy troszeczkę lepiej widzieć, kiedy ci zawodnicy teraz obserwujmy może numery, ale oczywiście nie ułatwia nam sprawę. Drugi jest na pewno Tymoteusz Dąbrowski, to widziałem.
I teraz piękny skok Oliwiera, który tutaj będzie się nam...
Trzeci Tymon Tomtała, to też jestem o tym przekonany.
Tak jest, Tymon z numer 114, charakterystyczny biały kask z wstawkami fluo na goglach i butach. Tymon na pewno dysponuje dużo szybszym tempem, więc nie ma się co śpieszyć. Może spokojnie przygotować sobie ten atak na swoich rywali. Teraz bierze się już za Tymoteusza Dąbrowskiego, jadącego na drugiej pozycji. Tutaj po szerokim bardzo ładnie obiera ślady. Widzimy, że zawodnicy już muszą rezygnować ze skakania kilku skoków, ale tam za nimi wydaje mi się, że to Maksymilian Komosa nabiera tempa.
Tam wywrócił się jeden z czołówki, to jest Tymon.
Czy to chyba jest Tymon?
Tymon, to oczywiście widzimy to teraz, no, szanowni państwo, to jest duży problem oczywiście dla Tymona, no ale myślę, że zapewni nam Tymon tutaj niezły show.
Tak jest.
Musi odrobić tą stratę, a jestem...
A tymczasem na prowadzeniu już jest Tymon Dąbrowski, który wyprzedził naszego dotychczasowego lidera Gabriela Głusieckiego. Także zobaczymy, czy uda mu się utrzymać tempo. No, widzimy, że ta walka w tym wyścigu będzie zupełnie inna niż w wyścigu pierwszym.
No będzie bardzo ciekawie właśnie to, co mówiłem, że Tymon Tomtała musi odrabiać straty, czyli będzie wyprzedzał kolejnych zawodników, a to na pewno będzie bardzo, bardzo ciekawe w jego wykonaniu, szczególnie, że no wywrócił się zaraz po starcie, czyli sporo zawodników zebranych blisko siebie, wyprzedziło go, no i musi teraz pracować. Zaraz na bieżąco poinformujemy Państwa, jak wygląda sytuacja. Tymoteusz Dąbrowski, Maksymilian Komosa, Jakub Celej, to jest pierwsza trójka, czwarty Felix Górniak.
Oliwier Cegiełko na miejscu piątym, za nim Eryk Landowski, za nimi Jan Chlinc i Tymon Tomtała dopiero miejsce ósme.
Także sporo pracy. Mateusz na pewno, jego duma została naruszona i będzie mocno naciskał tutaj, żeby atakować kolejnych zawodników i już widzimy, W sumie na ekranach Państwo tego nie widzicie, ale my widzimy kątem oka, że już to się dzieje, że już kolejnych zawodników łyka Tymon Tomtała.
No piękna walka tutaj w drugim wyścigu klasy MX65, ale zobaczcie Państwo, z jakimi dziurami muszą tutaj zmagać się zawodnicy. No te można powiedzieć, zagłębienia w ziemi dużo większe niż ich koła, więc muszą pracować dużo ciałem i jak najwięcej stać na tych szybkich dojazdach do zakrętów. Tymczasem Tymoteusz Dąbrowski próbuje uciec jadącemu tak naprawdę tuż za nim Maksymilianowi Komosa, który wiemy dobrze, że miał świetne tempo w pierwszym wyścigu i zobaczymy, jak poradzi sobie tym razem. Jest już coraz bliżej. Myślę, że zaraz możemy się spodziewać jakiegoś ataku na pozycję lidera. Tutaj mały błąd Tymoteusza i czy wykorzysta to Maksymilian?
Już przed nimi dublowany zawodnik, ależ dobrze to wygląda, naprawdę, szanowni państwo, niezłe show przygotowali nam najmłodsi chłopcy.
Zobacz, skaczą nad dublowanymi zawodnikami.
Już walka trwa, no bardzo blisko się się, o!
I tutaj też leży na ziemi Maksymilian Komosa, ale nic się nie stało, szybko podnosi swój motocykl, udało mu się wcisnąć klamkę sprzęgła, nie zgasł silnik, więc może kontynuować jazdę, a tymczasem Tymoteusz Dąbrowski utrzymuje prowadzenie i będzie uciekał.
Wywraca się.
No na pewno zagotowało się pod kaskiem Maksymiliana Komosy.
Mamy powtórkę tego z innej kamery, szanowni państwo, zobaczmy, jak to wyglądało od przodu. No tak, troszeczkę tam doszło do kontaktu.
Tak zwany race accident.
Ale dobrze, że nikomu się nic nie stało. I szybciutko pozbierał się Maksymilian Komosa i już dalej walczy, a tymczasem pewnie na prowadzeniu nie kto inny jak Tymoteusz Dąbrowski. No to pomogło mu wybudować sobie przewagę i pomaga mu teraz jechać dalej na pozycji pierwszej. On w tej chwili mija linię startu mety, notuje najlepsze okrążenie wyścigu, ale to Jakub Celej natychmiast przebija jego czas 2:22.376 i to on w tej chwili z najszybszym okrążeniem tego wyścigu.
Tylko 2 sekundy straty Jakuba Celeja do Tymoteusza Dąbrowskiego, a przypomnijmy, że jeżeli dojechaliby w tej kolejności, to zwycięzcą całych zawodów byłby Tymoteusz Dąbrowski, ponieważ Tymon Tomtała jest dopiero ósmy. Tutaj próbuje walczyć, próbuje nadrabiać pozycję, ale nie jest to łatwe, bo zawodnicy szczególnie w tej początkowej fazie wyścigu wszyscy mają jeszcze dużo sił, wszyscy ostro cisną, nikt nie zamierza się tutaj łatwo poddawać. Jedziemy teraz z naszym zawodnikiem z numerem
To jest chyba 77, czyli Jakub Celej na naszych ekranach dokładnie pierwsza dwójka.
7, Jakub Celej, tak jest. Goni.
O, ależ piękne ujęcie, jak on w powietrzu. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak hamulcem skierował sobie przód motocykla w dół. Wygląda to profesjonalnie, niczym MXGP, szanowni państwo. A przypomnijmy, że to najmłodsza klasa, która tutaj przez weekend pojawi się na torze.
No piękna jazda tych zawodników, oni doskonale wiedzą, co trzeba robić, jak sobie radzić z tak trudnym torem, z tak głębokimi dziurami, z tak długimi kolejnami. No widzimy tutaj teraz te piękne ujęcie z drona, no i piękny lot nad tą hopą. Widzieliśmy dziury, jakie się pojawiają. Zawodnicy, którzy nie skaczą tego skoku, oni hamują, sprawiając, że te dziury jeszcze się pogłębiają, a zawodnicy, którzy jadą pełnym ogniem, mają naprawdę trudne zadania, ale już zobaczcie, jak blisko jest Jakub Celej Tymoteusza Dąbrowskiego.
Zbliża się, zbliża się. No wydaje się, że poczuł krew właśnie tutaj, że wydaje się, że jest coraz, coraz bliżej, że jednak tempo Jakub Celej ma troszeczkę lepsze oczywiście w tym momencie, bo to się może w każdej chwili zmienić, ale z reguły tak jest, kiedy jedziesz z tyłu, kiedy widzisz tego zawodnika z przodu, kiedy widzisz, że się zbliżasz, to wiesz, że możesz atakować.
I zobacz, teraz znowu tutaj bardzo blisko na skoku.
Ale do wewnętrznej!
I zablokował Tymoteusz Dąbrowski Jakuba Celeja. No piękny manewr. Pokazał mu najpierw uchylone drzwi, a potem trzasnął mu przed nosem.
Pięknie, pięknie zachował się, przypilnował wewnętrznej Tymoteusz Dąbrowski. Widać, że ogromnym doświadczeniem tutaj wykazuje się. Słyszał, bo przecież nie widział swojego kolegi, a mimo wszystko potrafił bardzo przytomnie zająć pozycję na torze, tak aby nie puścić swojego rywala. Tymczasem Jakub Celej po raz kolejny, drugi raz z rzędu jedzie najszybsze okrążenie tego wyścigu. Także, szanowni państwo, ta walka nabiera nam rumieńców, a przypomnijmy, że jeszcze 4,5 minuty do końca tego wyścigu.
No i pytanie teraz, jaką taktykę ubierze Jakub Celej? Czy troszeczkę zwolni tempo, czy po prostu będzie jechał za Tymoteuszem i wywierał na nim presję, próbując właśnie zmusić go do jakiegoś błędu, zmusić go gdzieś do zostawienia tej otwartej furtki do końca i wsadzić tam nogę w ostatnim momencie, wcisnąć przednie koło i objąć pozycję lidera. Na razie ma małą stratę do Tymoteusza Dąbrowskiego Jakub Celej, ale jest cały czas tuż za nim. Wiemy, że potrafi jechać szybko, wiemy, że potrafi wyprzedzać, także czekamy na rozwój wydarzeń.
Wydaje się, że ta Jakub Celej ma w zanadrzu niezłe tempo. Teraz odwrócił głowę Tymoteusz Dąbrowski, zobaczył swojego rywala, ocenił tam jeden z zawodników, przewrócił się, ale chyba już podniósł się po wewnętrznej, także tutaj bezpiecznie udało się wszystkim zdublować, no bo oczywiście dublowani zawodnicy również stanowią przeszkody, z którymi muszą sobie nasi liderzy radzić. No właśnie widzimy, że skoczył ten skok Tymoteusz Dąbrowski, Jakub Celej nie mógł, ponieważ miał tam dublowanego tak, zawodnika i od razu ta różnica zrobiła się gigantyczna i pracę, którą wykonywał Kuba Celej przez dwa okrążenia, została wymarnowana i musi ponownie włożyć mnóstwo pracy, aby walczyć o tą czołową pozycję.
I zobaczcie Państwo, jaka od razu różnica.
Tymczasem zwróćmy uwagę, co robi Tymon Tomtała. 2:22 499, nie jedzie znacznie szybciej niż liderzy. Jakby coś tutaj szło nie tak w jego wyścigu, jakby zabrakło tego tempa.
Ja myślę, że to jest po prostu przeprawa i ostra walka z zawodnikami. Tam nikt nie chce go łatwo puścić, więc niestety czasami musi pojechać za kimś dwa zakręty. Musi przygotować sobie miejsce do ataku, żeby móc uporać się z kolejnymi rywalami. Teraz przed Tymonem Tomtałą jest Jan Hinz, który zdecydowanie też nie będzie chciał tanio skóry sprzedać. A tymczasem na naszych ekranach Felix Górniak, tak?
Mamy... To jest Felix Górniak, dokładniej Oliwier Cegielko. Ta walka trwa tutaj w najlepsze. Wymieniają się pozycjami między sobą przez praktycznie cały wyścig. O właśnie, to jest ta dwójka. No fantastycznie. No widać, że Tymon Tomtała podsłuchuje, co mamy do powiedzenia, bo natychmiast odpala najlepsze okrążenie 2:17 693.
Już się uporał z Jakubem Hincem. Ja. <laughs> O 4 sekundy szybciej niż dotychczasowe okrążenie, najszybsze okrążenie. Tak więc Tymon Tomtała numer 114 jest już na czwartej pozycji. No i na celownik obiera sobie kolejnego zawodnika, czyli Maksymiliana Komosę, który jedzie tylko 2,5 sekundy przed nim. Także szukam tutaj kątem oka, gdzie są ci zawodnicy na torze. Na naszych ekranach Jakub Celej, czerwony strój, biały motocykl numer 77. Za nim jedzie Maksymilian Komosa numer 620. Także jeżeli chwileczkę poczekamy, to doczekamy się tej walki o te trzecie miejsce.
No myślę, że musimy szukać tutaj Tomtały, to będzie dokładnie, to będzie najciekawszy zawodnik do oglądania, numer 114.
Za nimi jadą
Ten zawodnik będzie na pewno wyprzedzał za moment wszystkich po kolei, więc szukamy ten biały kask, z tego co pamiętam, fluorescencyjny strój, tak żeby ułatwić.
okulary.
Fluorescencyjne, tak, okulary, tak żeby ułatwić to naszym operatorom. Numer 114, Tymon Tomtała za moment na pewno będzie atakował pozycję trzecią, a my chcemy tą walkę oglądać.
No i na naszych ekranach nadal Jakub Celej, który tutaj kontynuuje jazdę na drugim miejscu, próbuje podkręcić tempo, próbuje znowu zbliżyć się do jadącego na prowadzeniu Tymoteusza Dąbrowskiego. No niestety nie udaje mu się, cały czas ta strata w okolicach 4,5 sekundy. Na szczęście dla Jakuba jadący na trzecim miejscu Maksymilian Komosa jest dosyć daleko, także 10 sekund. Musimy tutaj spróbować znaleźć naszych zawodników. No może nasz wyścigowy dron, on jest zdolny do wszystkiego.
Zaraz. Właśnie, wydaje mi się, że widziałem Tomtałę w tej strefie, tutaj gdzie stoi nasz wóz transmisyjny. Tak jest, on za moment będzie przeskakiwał linię startu mety. Może teraz uda nam się go dla Państwa pokazać. Linia startu mety, jeszcze nie, jeszcze nie, to jest nie ten zawodnik.
To jest akurat Subda, Mój podopieczny.
A widzisz, tak się złożyło. Teraz mamy Tomtałę.
Jest biały kask, a przed nim, tak, numer 620 Maksymilian Komosa, także czeka nas piękna walka.
I to są ci dwaj zawodnicy, których batalię chcemy teraz obserwować. Tomtała widać, że jest teraz przygotowany i załadowany pełną energią. Trzy kółka mamy do końca, to okrążenie i jeszcze dwa. Tyle czasu ma Tomtała, żeby wyprzedzić Maxa Komosę i myślę, że Max tutaj tanio skóry nie sprzeda.
I teraz już się szykuje do ataku, ale tutaj przytomnie Maksymilian Komosa zamyka mu drzwi. Nasz wyścigowy dron jest tuż za nimi, żeby pokazać wam tą walkę.
No fantastycznie radzą sobie obaj ci zawodnicy. Przed nimi wydaje mi się, że to dublowany zawodnik, bo do Kuby Celeja mają sporo, ale szybko Tomtała radzi sobie teraz z dublowanym zawodnikiem bez najmniejszych problemów.
Tak jest.
Widać, że ta różnica prędkości jest znaczna. No i teraz obserwujmy, jak to będzie przebiegało dalej. Tomtała naciska cały czas. Wie, że musi znaleźć gdzieś miejsce do wyprzedzania. Wydaje się, że wewnętrzna jest dobrym pomysłem i otwiera mocno gaz, ale niestety nie udaje się ta sztuka. Teraz wejdzie na wewnętrzną i na tych tutaj garbach uda się wyprzedzić. Nie, przydusiło delikatnie motocykl. Było widać, że ten motocykl delikatnie osłabł i teraz dalej na prowadzeniu jest Kuba Celej.
Na prowadzeniu jest akurat Tymoteusz Dąbrowski, Jakub Celej jedzie na drugim miejscu, a tu mamy walkę Maksymiliana Komosy i Tymona Tomtały.
W tej grupie.
Jeżeli Tymon Tomtała w ogóle myśli o zwycięstwie w tych zawodach, musi uporać się z Maksymilianem Komosa. Wtedy zrówna się punktami z prowadzącym aktualnie Tymoteuszem Dąbrowskim. No i musi liczyć na to, że coś tam się liderowi przydarzy, ale tymczasem Maksymilian Komosa cały czas odpiera te ataki. No, piękna jazda obu zawodników. Widać, że szybszy jest <laughs> Tymon Tomtała, ale Maksymilian Komosa cały czas bardzo tutaj jedzie mądrze, pilnuje wewnętrznych. Kiedy widzi, że Tymon atakuje po szerokim, to daje się wywieźć, zamyka mu drzwi. Zobaczymy, czy będzie miał jakąś odpowiedź na to Tymon.
Szanowni Państwo, dwa okrążenia do końca, już tylko dwa kółka walki Tomtały z Komosą. No i teraz zobaczmy, mocne hamowanie, żółta flaga, no tutaj nic się nie zmieni. Na razie nie mogą tutaj się wyprzedzać, ale też widzimy, że nie ma ku temu sposobności. Tomtała szuka różnych linii, wybrał teraz po szerokim, po wewnętrznej poszedł Maksymilian. Zobaczmy ponownie, no tutaj ewidentnie widać, że jest jedna linia, nie da się nic tutaj wykombinować, ale teraz dojeżdżamy do tego miejsca, gdzie Tomtała dosyć wyraźnie mocniej otwierał gaz i atakował. I zobacz, już są bardzo blisko siebie. Wygląda na to, że będzie chciał Tomtała zaatakować już za kilka dosłownie zakrętów. Skaczą ten skok, no tutaj znowuż mamy takie miejsce.
Lekki niedolot i już od razu strata kilku długości motocykla, ale w tej sekcji toru Tomtała jest bardzo szybki. Zobaczymy, czy znowu uda mu się tam szukać wewnętrznej.
No i zobaczmy, ta wewnętrzna jest też dublowany zawodnik, obaj zawodnicy szukają strony, teraz Tomtała wybrał niestety niewłaściwą.
Ale zobacz, to był dobry, pokazał, że będzie chciał jechać po zewnętrznej, zablokował tam Komosa, a Tomtała tymczasem odbił do wewnętrznej i jakby troszeczkę się zbliżył. Teraz ta najszybsza sekcja toru, duże skoki, zobacz, jak ten motocykl w powietrzu jest kantowany i Tomtała do wewnętrznej jest bardzo blisko, no musiał tutaj ująć gaz, bo by się przewrócił, uderzając w tylne koło Komosy.
Ależ pięknie to wyglądało. Ależ tam... Ale świetnie, świetnie. Komosa bardzo przytomnie tutaj zamknął to wewnętrzną. Wiedział, że już blisko niego jest rywal. Wybiera cały czas te wewnętrzne ślady, no bo to oczywiście daje mu gwarancję tego, że to on wyjedzie pierwszy przed tym zakrętem, chociaż Maciek Zdunek na wyścigu MX Master pokazał, że wcale tak nie musi być. Zobaczmy teraz, przeskakują ten drobny ząbek, no i teraz jedziemy dalej. Kolejna hopa, są już w tej ostatniej strefie, za moment przyjadą przez linię startu mety. Tu ostatnio również próbował atakować Tomtała i również spaliło to niestety na panewce. No zobaczmy teraz, czy na ostatnim okrążeniu Tomtała będzie miał szansę zaatakować.
No jest bardzo blisko, ale Komosa również jedzie znakomicie. Mamy ostatnie kółko. Wszystko albo nic. Tak naprawdę to mogą być losy zwycięstwa w tych zawodach, chociaż wydaje mi się z szybkich obliczeń, że Tymoteusz Dąbrowski jadąc, zdobywając trzecie miejsce w pierwszym wyścigu i teraz dowożąc prowadzenie do mety, powinien stanąć na najwyższym stopniu podium. Więc jeżeli Tomtała ma w ogóle jakieś mieć szansę, ale tutaj chyba został. Nie, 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 teraz mamy z powrotem walkę, przepraszam.
Nie, teraz mamy z powrotem Tomtałę. Cały czas to jest ta walka tam, to był przez chwilę nasz lider, ale na razie skupmy się na tej walce, bo faktycznie tutaj się wydarzy dużo. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo na pewno Tomtała nie odpuści. To jest ostatnie okrążenie i on o tym wie. I to jest to miejsce.
Odchyla się do tyłu, szuka trakcji, napędza się teraz na ten skok. Przeskakuje go z delikatnym niedolotem i znowu te kilka metrów straty, ale widać, że bardzo szybki ma ten zakręt.
Bliżej, bliżej jest.
Więc znowu powinien szykować się tutaj na wewnętrzną. Pamiętamy, Komosa do teraz piękna blokada, wiedział, ale teraz wypada z zakrętu. Czy wykorzysta to Tomtała? Obaj napędzają się równo na skok, przechodzą do tego prawego i to Tomtała jest po wewnętrznej.
I
Powinien utrzymać te trzecie miejsce, ale Komosa spróbuje mu z pewnością odpowiedzieć. Wjeżdżamy teraz
ależ walczą, jak tam jest gaz przytrzymany. Czy to było atak o zwycięstwo w całych zawodach?
i nie...
Ależ tam walczą ci zawodnicy, no Tomtała wygląda, oj.
O, i teraz kolejny błąd Maksymiliana Komosy, raczej na wagę tego trzeciego miejsca w tym wyścigu. No i Komosa pędzi, ale Jakub Celej jest aż 10 sekund, więc możemy wracać na metę, bo tutaj zaraz Tymoteusz Dąbrowski będzie świętował zwycięstwo w drugim wyścigu i najprawdopodobniej w całych zawodach.
No jestem bardzo ciekawy, numer 8, Tymoteusz Dąbrowski już
Także jedziemy na metę. Jest, mamy lidera, Tymoteusz Dąbrowski. Widzimy, że tak naprawdę niedaleko za nim jest już Jakub Celej. Zobacz, jak blisko, numer 8, numer 77, jadą koło w koło. Ja nie wiem, czy on w ogóle wie, że za nim jest drugi zawodnik. I wygrywa!
chyba nie wie, ale mimo wszystko Tymoteusz Dąbrowski zwycięża, ręka podniesiona w geście triumfu.
Pół sekundy.
On nie wiedział, że Jakub Celej tak skrobał mu marchewki, można powiedzieć, był już zaraz za nim, a jednak zwycięstwo, więc wielkie, wielkie brawa.
Jest tak blisko.
Tymon Tomtała, oczywiście finalnie trzeci i czwarty Maksymilian Komosa. Ależ panowie nam zrobili show i trzeba przyznać, że klasa 65 nie zawodzi.
Zdecydowanie, no, charakteru chłopakom nie brakuje, prędkości też, no i dzięki temu możemy oglądać tak wspaniałe emocje. Jeżeli nie mogliście zobaczyć tego na żywo, to naprawdę możecie żałować. Ja ten wyścig sobie z pewnością obejrzę z powtórki. Cieszę się, że mogę tu być w Więcborku na wspaniałym torze Plebanka, no i komentować dla Państwa te wyścigi dla MxPolandTV. No jak widać, inicjatywa, żeby powstała ta motocrossowa telewizja, jest strzałem w dziesiątkę, no bo jeżeli nie moglibyśmy nagrać tych wyścigów, no to kto by się o tym dowiedział?
I nie wiem, dlaczego tak późno ta inicjatywa powstała, jak oglądam te wyścigi, bo tyle emocji, tyle walki, to po to się ogląda motorsport. Mamy tak piękny motorsport jak motocross w Polsce, fajnie rozwinięty, budujmy go dalej i to właśnie takie relacje, sponsorzy, którzy dzięki tym relacjom się pojawią, to właśnie buduje nam fantastyczny sport. Widzimy kolejnych zawodników, którzy wjeżdżają na linię startu mety. Za moment oczywiście będziemy mieli listę, wyniki oczywiście, kto, jak przebiegły tam dalsze pozycje. Wiadomo, że my skupiliśmy się troszeczkę na tej walce z przodu, no ale tam działo się na tyle dużo, że Umknęła nam reszta stawki, a zapewne tam też batalii nie brakowało. My też już ostrzymy sobie zęby na finałowy wyścig MX Masters.
Oczywiście, że tak, a tymczasem czekają nas wyniki drugiego wyścigu klasy MX65. Także mamy Tymoteusza Dąbrowskiego na pierwszym miejscu, który moim zdaniem, z moich obliczeń, powinien wygrać te zawody. Drugie miejsce Jakub Celej, trzeci Tymon Tomtała i wydaje mi się, że właśnie Tymon Tomtała stanie na drugim miejscu podium, a trzeci, czyli najniższy stopień w klasyfikacji generalnej zawodów dopełni drugi w pierwszym wyścigu Maksymilian Komosa.